Witam, witam. Dzisiaj króciuteńki filmik, mały, maleńka tylko zajawka. Niebawem będzie pełna relacja z takiej wyprawy naszej niedzielnej. Czy to była sobota, ale powiedzmy była to, och nie tak powiem, taki piknik za miastem na wsi, robiony w stylu, no jeszcze perelowskim. Kiedyś takie były czasy, że w soboty się pracowało, ale w niedzielę zakłady pracy, które miały autobusy, dokładnie Rada Zakładowa, bo to z Funduszu Socjalnego robiono takie wyprawy za miasto. Ogłaszała na kilka dni przed tym, powiedzmy gdzieś koło poniedziałku, wtorku, że w najbliższą niedzielę zapraszamy pracowników naszej firmy autobusem na wyprawę za miasto, na weekend. Wtedy mówiło się piknik raczej, weekend nie było modne. Albo majówka, to było polskie słowo, bardzo, bardzo ładne zresztą. Dzisiaj jakoś tak majówka kojarzy się ze śpiewami pod <laughs> figurą. Tu z Kielc jeździło się albo tam w kierunku na Pińczów, Zawłoszczowice, taka wieś mniej więcej w połowie drogi do Pińczowa, z Kielc jakieś 20 kilometrów powiedzmy. Albo tutaj jeździliśmy na Przełęcz Lubrzanki, na Ameliówkę. Ameliowa Góra, Ameliówka w Kielcach się na to mówi, to Ameliowa Góra to jest jedna z gór tutaj tuż pod Kielcami, na podgórzu, na podnóżu Gór Świętokrzyskich. Ameliówka, potem jest taki spadek, ścięcie, właśnie ten przełom Lubrzanki i zaraz zaczyna się druga góra, następna Radostowa, którą Żeromski opisywał <clears throat> jako górę domową. Parę razy użył tej nazwy Góra Domowa, ponieważ troszkę z boku, od strony północnej chyba tak, Radostowy był folwarczek, który dzierżawił ojciec, no, też Żeromski, ojciec Stefana, Stefcia Żeromskiego. I w tym folwarku mały Stefek się wychowywał. <clears throat> No krótko, bo potem szedł do szkoły w Kielcach, chodził do gimnazjum, chodził w Kielcach. I tutaj mieszkam na stacji, w paru miejscach. Albo tu, albo tu. Ale przepiękne wyprawy, brało się takie walichy, torby całe, wałówki, dużo picia, brało się piłkę, co tam kto miał piłkę, nie piłkę. Świetne czasy. No i tu w tych dniach podobną imprezę w sadzie i w pasiece urządziło dwóch rolników. <clears throat> Mówię rolników, nie chłopków, bo to gospodarstwa dosyć duże, zabrane, bogate, no i zawodowe, profesjonalne, a więc rolnicy. Tak. I no, ci tych dwóch rolników zrobiło taką imprezę weekend na wsi. Na Facebooku ogłosili, było troszeczkę ludzi.
Takim hasłem przewodnim było: zabierz dzieci, zabierz babci i dziadka i przyjeżdżaj. No to przyjechaliśmy moim korsiątkiem w trzy osoby z tej grupy starszej młodzieży. Trzy. Trójka nas pojechała z mojego fitness klubu. A tutaj była ta druga wyprawa do miejscowości Pęczelice pod Buskiem. W sadzie i potem jeszcze w pasiece. A ja tu pokażę Ci krótką tylko scenkę, jedną, nagraną już na koniec tego weekendu w pasiece, z pasieki właśnie, gdzie kucharz, jednocześnie piekarz, robił takie wydarzenie, event. Pieczenie chleba na patyku. Słuchaj, brzmiało to bardzo fascynująco, bo to na patyku chleb to dziwny chleb. No.
Mhm. Tu na końcu chyba niedopieczony, ale już nie chciałam przedłużać.
Ale na patyku chlebek był, pieczony w ognisku. Nie, kościół był tam, był wcześniej, był między Szaworyżem a Buskiem, o.
Tak, między koło.
A tam jeszcze pieką ten chlebek w ogniu, jeszcze się dymi, niebawem się skończy.
Dzieci.
A potem jeszcze było drugie danie, takie już deserowe. Smażone, duszone, pieczone śliwki, taki, no nie wiem, mus śliwkowy, taki powidła śliwkowe z takiej dużej blachy, taka blacha, zawinięte brzegi, żeby to nie ściekało, i śliwki. A ponieważ ja tam wcześniej byłem w sadzie też w tej części sadu, gdzie są śliwki, gdzie są śliwy, to widziałem pod śliwami sporo takich już opadniętych śliwek. Miałem tam ochotę, bo to takie fajne, duże, ładne śliwy, mięciuteńkie, pyszne. No ale jak się zrobiło uch na pół, to tam wychodziło coś. Tak biała główka, takie dwa ślepka, patrzyłem, a kto tu do mnie, a kto tu, a co tu? A wynocha, to <laughs> mój dom. No to oczywiście nie jadłem tego. Ale kucharz zebrał tamtego, tych śliwek, taki, też taki sagan tutaj przywiózł na drugi koniec. Patrzę na czas, za długo gadam. No i z tych śliwek nic nikomu nie mówił, tylko obrał, tylko pestek pestki wyrzucał, nie pokazywał tego tam żywego łebka. Bo masz tych łebków białych. No i na tą blachę mieszał, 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 mieszał. Zrobiły się takie ciepłe, błyskawiczne powidła i potem tym częstował. Śmiałem się z tych ludzi. A jak to było, to ci taką pokażę scenkę końcową już z końca tego weekendu. Przepiękny weekend zresztą. Pierwszy weekend, taki miał tytuł, pierwsze spotkanie, pierwszy weekend. Można mieć nadzieję, że w Pęczelicach tych dwóch rolników Zrobi jeszcze kolejne takie weekendy. Ja będę patrzył w Facebooku, czy się pojawi takie coś, bo z chęcią jeszcze raz pewnie pojedziemy. Przepiękna impreza, bardzo taka. No i na koniec zobacz sobie tą scenkę, jak pani Basia, jedna z koleżanek z tej trójki, którą pojechaliśmy tam do tych Pęczelice, nie Paczelice, mi się myli. Pęczelice, w Pęczelicach, przepraszam, powiedziałem wtedy mylnie. Pęczelice. Pojedziemy jeszcze raz, jak będzie, jak znajdę, że jest zajawka, że kolejny weekend w Pęczelicach, to my jedziemy. A póki co, tutaj ci pokażę ten film, nie, cały ci pokażę, cały. A na końcu jeszcze pokażę tutaj w różku gdzieś okienko z zaproszeniem, żebyś obejrzał czy obejrzała jeden, któryś z moich wybranych przeze mnie filmików, tu, tu, tu. A tu będzie pewnie moja ikonka, winietka do subskrypcji mego kanału. Zapraszam, subskrybuj, nawet tam z dzwoneczkiem jeszcze. A tam za mną ten dym buchający do góry, to ognisko, taki rożen, na którym jest ognisko, na którym na patykach, grupowicze, biesiadnicy, czy wycieczkowicze, czy bywalcy tego przyjęcia, pieką sobie chleb kręcony na patyku. Piekarz, oho, coś mi się tu robi źle. Piekarz zrobił ciasto specjalne na drożdżach.
Ale na patyku chlebek był, pieczony w ognisku.
Potem tam każdy wsadzał łapę w tą michę, brał po kawałku tego ciasta, nakręcał na patyk i na tym patyku spiekł. Tam jeszcze jedzą, widzisz, no te nie, to już jedzą coś innego. Taki mus ze śliwek. Ja się śmieję, że śliwki z mięsem, bo to pewnie śliwki zbierane spod drzewa. Bardzo miękkie, bardzo dojrzałe, przejrzałe. Czyli śliwki, które już opadły chyba z drzewa.
Ale jakie dobre.
Ale jakie dobre podobno. Basia mówi, że mięso też było pięknie kandyzowane. Przybrało kolorek śliwek. Oczy zamknięte, ale dobre. Tak. A Anię od nas z klubu, panią trenerkę, chciałem pozdrowić jako nie było na imprezie. A tak obiecała, że będzie. No, Aniu.
Czy nie chcesz? Nie masz ochoty na to?
A tymczasem obejrz póki co, więc do miłego zobaczyska. Bye bye.